Z Ewangelii według świętego Jana. Pokój zostawiam wam, pokój mój daję wam. Jedną z najbardziej tragicznych rzeczy na świecie jest to, że od 2000 lat, czyli od momentu, gdy dostaliśmy od Jezusa Chrystusa zmartwychwstałego dar pokoju, ten dar jest nieustannie marnotrawiony. Widzimy wyraźnie, jaki rozdźwięk panuje między tym, co powiedział Jezus, a tym, co się dzieje dookoła nas. Wojny i niepokoje, wrogość, to wszystko, co sprawia, że ludzie żyją w niebezpieczeństwie, jest jakby otwartym szyderstwem człowieka z Ewangelii. Bo Jezus, gdy mówi pokój wam daję, to tak naprawdę mówi daję wam samego siebie. Tylko w Jezusie jest pokój. I żadna organizacja międzynarodowa, żaden pakt, żadne stowarzyszenie, żadna instytucja, podpis, dyskusja, pertraktacja nie są w stanie pokoju światu zapewnić. Świat będzie miał pokój wtedy, gdy przyjmie Chrystusa. I tak długo jak będziemy Chrystusa odrzucać, tak długo będziemy żyli w wojnie. W wojnie pomiędzy narodami, w wojnach domowych, w wojnach rodzinnych i będziemy prowadzili wojnę w naszych duszach, sami przeciwko sobie. Przyjmijmy Jezusa, a przyjmiemy pokój. Do zobaczenia jutro.